Cześć! Dość dawno mnie tutaj nie było, przepraszam Cię za to, ponieważ bardzo dużo pracy ostatnio miałem, ale już wracam, będzie trochę więcej filmów i wracam w takim momencie bardzo ciekawym, ponieważ coraz więcej osób wieszczy bańkę na rynku nieruchomości, że ona się napompowała i zaraz pęknie. Jak wiesz, ja w przeciwieństwie do wszystkich takich przepowiadaczy internetowych jestem bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o prognozowanie takich trendów, chociażby z tego względu, że jest to bardzo trudne i bardzo wiele czynników wpływa na cenę nieruchomości. Tutaj możesz zobaczyć filmik w prawym górnym rogu, gdzie odniosłem się tylko do jednego z elementów, który może wpływać na cenę nieruchomości, czyli do luki mieszkaniowej na polskim rynku. Jak zapewne zobaczysz, ta luka mieszkaniowa to jest masa innych czynników, które mogą wpływać zarówno na samą lukę, a później dopiero na ceny mieszkań. Ale pojawiły się pierwsze jaskółki, tak? Pojawiły się pierwsze sygnały, które pokazują, że coś się zaczyna dziać na tym rynku, że to grzanie chyba powoduje, że robi się nam coraz bardziej gorąco. Pytanie, czy spełni się mokry sen wszystkich marzycieli, którzy myślą, że za cenę nowej Dacii Logan kupią sobie kawalerkę w Warszawie? Raczej nie. Ale pokażę Ci w tym filmie kilka elementów, które mogą znacząco wpłynąć na cenę nieruchomości w najbliższym czasie i mogą powodować, że ten rynek nieco, nieco się zmieni. Także jeśli chcesz się dowiedzieć, czy ceny mogą spadać bądź rosnąć mimo wyraźnych, wyraźnych, twardych danych ekonomicznych, czyli wręcz nielogicznie, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Jeśli chcesz zobaczyć, jakie się rzeczy zadziały na rynku, popatrz, przygotowałem całą dużą, sporą ilość dla Ciebie analiz. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Będzie ciekawie, rozgość się wygodnie i obejrzyj ten odcinek. Ok, jesteśmy z powrotem. Cieszę się, że tutaj ze mną jesteś. Na wstępie powiem tylko tyle, że pomalutku, pomalutku wracam do YouTube'owania. Coś, co się zadziało na rynku, mianowicie osłabienie tych restrykcji, które wpływały na to, że trochę mniej biznesu ostatnio robiliśmy, spowodowało, że wrócił zwiększony popyt. Tak, wrócił zwiększony popyt, również na moje usługi szkoleniowe bardzo wiele firm się do mnie zgłasza. Ja coraz, coraz mniej tych szkoleń robię, pomalutku się wybieram na emeryturę szkoleniową, ale faktycznie mam też więcej pracy, więc trochę mniej tych filmów było. Natomiast pojawiły się pewne sygnały na rynku nieruchomości, bardzo ciekawe, bardzo istotne, o których chcę Ci powiedzieć, które pokazują, w jakim kierunku ten rynek może iść w najbliższym czasie. Zacznijmy jednak od czegoś, co jest pewnym precedensem, to znaczy po raz pierwszy w historii mamy taką sytuację, że ceny ofertowe, powtarzam ceny ofertowe, ja się do tego odniosę w dalszej części filmu, w Warszawie Przekroczyły 75% <clears throat> wszystkich cen ofertowych w Warszawie jest już wyższych niż 10 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Dokładnie 78,5% cen. Oczywiście wszystkie dane, które tu podaję, odnośniki do tych danych znajdziesz w opisie tego filmu i one dotyczą wszystkich analiz, które wygrzebałem dla Ciebie z internetu. Co to znaczy? To znaczy, że praktycznie tylko 11,5% wszystkich mieszkań w Warszawie jest tańszych ofertowo niż 10 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Wow, drogo, ale to nie wszystko. Zobacz, w Krakowie już prawie 60% mieszkań jest droższych ofertowo niż 10 tysięcy za metr, a w Gdańsku ponad połowa. Z tych wszystkich rynków, które były analizowane przez Marcina Drogomireckiego z genialnego portalu analizy Morizon, tam sobie wejdziecie na morizon.pl, zobaczycie, blog Marcina jest i możecie te wszystkie dane sobie tam poczytać. Okazuje się, że tylko w Łodzi jest bardzo mało takich z tych dużych miast mieszkań powyżej 10 tysięcy złotych za metr. Nie chcę skłamać, bodajże kilka procent, chyba 4 czy półtora nawet, znajdziecie w odnośniku te dane. Ale co to pokazuje? No pokazuje, że mieszkania ciągle drożeją. Ceny miały spadać, a mieszkania ciągle drożeją. I teraz zwrócę się do takiego głównego czynnika, który napędza ceny mieszkań, mianowicie oczywiście do inflacji. Ale to nie inflacja napędza ceny mieszkań, tylko inflacja w pewnym sektorze dóbr i usług, mianowicie w sektorze budowlanym. Jeżeli spojrzymy na inflację, która rok do roku, na czerwiec tego roku wynosi 4,4%, no już pomijam kwestię, że jest ona druga po Węgrzech najwyższa, jeśli chodzi o Unię Europejską, ale jeżeli inflacja wynosi 4,4%, to dlaczego mieszkania rosną w tempie 15% rocznie obecnie? A no właśnie, bo nie tylko inflacja liczona w koszyku takim ogólnym dóbr jest dla nas ważna, ale inflacja w koszyku dóbr i usług właśnie związanych chociażby z materiałami budowlanymi. Zobaczcie, materiały budowlane rok do roku, ceny ich wzrosły o 11%. Od razu mówię, w tym roku ten wzrost na pewno będzie większy, ponieważ jak zobaczycie sobie, ile podrożały od początku roku, czyli nie od zeszłego czerwca do tego czerwca, tylko od początku roku 2021, ceny na przykład blachy 160% w górę, stali 100% w górę, tarcica 100% w górę, profile 90% w górę. To na pewno będzie miało wpływ na wzrost cen nieruchomości. Więc mamy konkretny, bardzo twardy czynnik wpływający na wzrost cen nieruchomości. Jak sobie zerkniecie wstecz i przeanalizujecie wykresy cen nieruchomości versus inflacja, to zobaczycie, że to zawsze ma przełożenie, ale jest to raczej logiczne. I teraz pytanie, skoro jest taka inflacja, to co zrobi NBP? No i słuchajcie, i tu wchodzi duży, wielki czynnik związany z cenami nieruchomości, mianowicie stopy procentowe. Jak wiecie, obecnie stopy procentowe są na historycznym, najniższym poziomie. Kilka dni temu, może 4 dni temu, jak nagrywam ten film, Rada Polityki Pieniężnej podjęła kolejną decyzję dotyczącą stóp procentowych, utrzymała je na niezmienionym poziomie.
Później odbyła się konferencja z Adamem Glapińskim, czyli z prezesem NBP. No i padły oczywiście pytania, kiedy te stopy wreszcie wzrosną. I tutaj się chwilkę zatrzymam. Być może słuchasz radia, ja często radia słucham w samochodzie, praktycznie tylko w samochodzie. I być może jeździsz sobie czasem po mieście, słuchasz radia, RMF-u i wiesz, że pojawiły się reklamy, w których taki człowiek opowiada, że no kochana żono, budujemy dom, tak, bierzemy kredyt, bo teraz jest tani kredyt. A później jest taki alarm, alarm. Komisja Nadzoru Finansowego informuje, że ceny mogą wzrosnąć, ponieważ ceny kredytu mogą wzrosnąć, ponieważ raty kredytu mogą wzrosnąć, bo wzrosną stopy procentowe w przyszłości. Pytanie, czy jest to dmuchanie na zimne przez KNF, biorąc pod uwagę to, co się dzieje z kredytami frankowymi i wpływ tych czynników na rynek bankowy w Polsce, czy też jest to jakaś tam między wierszami zapowiedź, no okej, ceny wzrosną, przepraszam, stopy procentowe wzrosną. No więc Adam Glapiński został za to zapytany i na konferencji powiedział tak. No, nie przewidujemy na razie podnoszenia stóp procentowych, ale później dodał, że są trzy filary, na podstawie których oni taką decyzję podejmują. Pierwszy filar jest to cel inflacyjny, widełki inflacyjne. Wiesz albo nie, ale mamy obecnie cel inflacyjny na poziomie 3,5%, czyli jesteśmy powyżej tego celu, jednak Rada Polityki Pieniężnej prognozuje, że inflacja nieco wyhamuje. Jest to związane z tym, że ruszył mocno popyt postpandemiczny, tak, Polacy trzymali pieniądze. W jednym z moich filmów, zresztą tu możecie zobaczyć sobie, o, jest informacja na ten temat. Mówiłem o tym, że ponad 160 miliardów jest więcej na kontach Polaków, no więc coś te Polaki z tymi pieniędzmi muszą zrobić. Oczywiście mamy dużą niedostępność materiałów, mamy duży nadpopyt, ponieważ były problemy z łańcuchem dostaw, w związku z czym faktycznie ta inflacja jest wyższa i jest faktycznie gdzieś taka opcja, że podaż z powrotem przyspieszy, tak, firmy zaczną produkować, niektórzy się przebranżowią, przerzucą, zaczną coś robić, no i faktycznie ta podaż podgoni ten popyt, w związku z czym ta inflacja być może, zgodnie z tym, co mówi RPP, spadnie. Więc Adam Glapiński powiedział tak: nie będziemy podnosić stóp procentowych, jeżeli będziemy w celu inflacyjnym długookresowo, tak? Czyli na razie jesteśmy poza celem inflacyjnym, ale obserwujcie tę inflację, bo jeżeli długo się będzie utrzymywać powyżej 3,5, no to jest pierwszy czynnik spełniony do tego, żeby RPP stopy podniosła. Drugi czynnik to jest kwestia obostrzeń, czyli hamowania gospodarki przez obostrzenia. No i Adam Glapiński powiedział tak: jeżeli przestaną wreszcie być te obostrzenia, czyli przestanie być ryzyko hamowania gospodarki przez obostrzenia, wówczas dopiero będziemy mogli mówić o tym, że będzie to czynnik taki, którym być może będzie należało nieco ten popyt powstrzymać. Na razie tego popytu nie chcemy powstrzymywać, bo co? No bo nie chcemy dusić po tym kryzysie, który no kryzysie, nie kryzysie, tak? Bo zalaniem pieniądzem rynku dlatego kryzysu nie było.
Nie chcemy dusić tego popytu, więc to jest drugi czynnik. I trzeci czynnik, o którym tak trochę lakonicznie Adam Glapiński wspomniał, jest to rynek pracy. Czyli jeżeli na rynku pracy będziemy mieć wyraźną, stabilną tendencję do wzrostu wynagrodzeń, do wzrostu oczekiwań płacowych, do umacniania się, do spadku poziomu bezrobocia, do umacniania się rynku pracownika, wówczas prawdopodobnie gdzieś będą te przesłanki do podniesienia stóp procentowych. Czy stopy procentowe będą podniesione w tym roku? Wątpię. Czy będą podniesione w przyszłym roku? No, myślę, że taka możliwość jest. Dlaczego wątpię? No bo podobno czeka nas czwarta fala na jesień, znowu obostrzeń, więc nie widzę tutaj miejsca na podnoszenie tych stóp procentowych. Okej, ale no właśnie, i teraz dobiegam do końca. Jak dotarłeś do tego momentu, to zapewne się zastanawiasz, dobra, Woźniczka zrobił clickbaitowy tytuł, czy dochodzimy do punktu przegięcia pały na tym rynku, czy nie dochodzimy? I tu pojawia się rysa na szkle, jeśli chodzi o wzrost cen mieszkań. Otóż w kwietniu ceny rosły, ale sprzedaż deweloperom spadła. Ona nie tylko spadła, ona gruchnęła w dół, szczególnie w Trójmieście, w Gdańsku 33% niższa sprzedaż u deweloperów. Ale zaraz, ale jak to? Skoro wszystko drożeje, skoro ludzie mają nadpodaż gotówki, no to dlaczego? Tak? Kraków 22% spadek sprzedaży, Warszawa 14% spadek sprzedaży. Wiemy dobrze, że rynek pierwotny ciągnie zawsze za sobą rynek wtórny. I tu się zatrzymajmy chwilkę. Mam pewne sygnały od znajomych deweloperów, że wakacje też są takie sobie. Nie mamy niestety pełnych danych do tej pory, bo te dane przychodzą z dużym opóźnieniem, ale obserwujcie mocno dane sprzedaży na rynku pierwotnym. Czy ta sprzedaż spada ciągle, czy kwiecień był tylko ewenementem, bo były święta, bo były jeszcze obostrzenia. No ale czy ta sprzedaż dalej będzie spadać? Jeżeli, w mojej ocenie, jeżeli ta sprzedaż będzie dalej spadać i pojawi się maj, czerwiec, wakacje, że znowu tym deweloperom będzie spadać. Oczywiście pamiętajcie o tym, że jak spadło już o 33%, to jak spadnie o kolejne 5%, to wcale nie znaczy, że spadło tylko o 5, tak? Ale ta sprzedaż, spadek sprzedaży ciągle się utrzymuje. Natomiast co jest istotne? Istotne jest coś innego. To jest wbrew logice, tak? Benzyna drożeje, materiały budowlane drożeją, ziemia, działki, wszystko drożeje. No to dlaczego sprzedaż zaczyna spadać? Dlaczego ludzie przestają kupować mieszkania, skoro nie widzą trendu wzrostowego w nieskończoność? A no właśnie. I tu dochodzi czynnik głowa, czyli psychologia. Czyli dochodzi taki czynnik, w którym przeciętny Kowalski, taki jak ja czy ty, staje przed tym pytaniem, no właśnie, czy kupować, czy nie? Kurde, ale nie, no tyle to już chyba nie zapłacę. I tutaj docieramy do tego psychologicznego punktu przegięcia pały, nie? Kiedy Kowalski mówi, nie no, 15 za metr na hucie w Krakowie to ja nie zapłacę, choćby skały srały. Nie?
Być może kupi samochód, też samochody drożeją paradoksalnie. Nowe samochody z salonu z rabatem potrafią być w tych cenach co dwu-, trzyletnie. Być może zainwestuje w coś innego, być może po prostu będzie czekał, tak? Inflacja będzie mu zżerać te oszczędności, ale on nie zaryzykuje. I być może ta psychologia zaczyna powodować ten spadek sprzedaży. Mówię wszystko być może, ale zwróćcie uwagę na te wszystkie czynniki. Zwróćcie uwagę na inflację, zwróćcie uwagę na materiały budowlane, ceny materiałów budowlanych, zwróćcie uwagę, czy faktycznie ma to przełożenie na ilość zaczynanych nowych inwestycji, bo są też takie dane, które mówią, że deweloperzy zaczynają teraz historycznie znowu najwięcej inwestycji, tak? Czyli można powiedzieć, że okej, z jednej strony jest moda na bycie deweloperem, ale z drugiej strony gdzieś ten potencjał sprzedażowy jest. Także jest masa czynników, tak jak mówiłem, nie będę prognozował tutaj absolutnie, absolutnie jednoznacznie, ale no coś tam się na tym rynku zadziało. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zwróćcie uwagę, bo pojawił się nowy raport NBP, gdzie są badane ceny transakcyjne versus ceny ofertowe, że pomalutku zaczynamy mieć coraz większy rozjazd, czyli negocjuje się coraz lepiej, czyli sprzedaje się coraz trudniej. A to oznacza, że zaczną się pewnie pojawiać jakieś perełki na rynku nieruchomości i to oznacza, że umiejętność negocjacji, mój drogi, moja droga, Ci się jeszcze bardziej przyda przy zakupie, no i oczywiście też przy sprzedaży. Dotarłeś do tego momentu, bardzo Ci dziękuję, oglądaj moje filmy, subskrybuj kanał. Pomalutku zaczynam rozważać nieco dołożenie filmów takich bardziej lifestyle'owych, związanych z takimi codziennymi, istotnymi dla nas aspektami, ale o tym się dowiesz później. Dzięki za oglądanie. Cześć!